Może o biomasie, bo to jest bardzo fajne ogólnie. E, pierwsza rzecz, no biomasa nie myśli. Biomasa jest podłączona do swoich komórek mózgowych, czyli przekazu telewizyjnego. Troszeczkę to przypomina, czy kiedyś czytałem takie opowiadanie science fiction, że załoga ląduje gdzieś tam na jakiejś planecie i nagle stwierdzają, że jakieś grzyby czy jakieś porosty są wybitnie inteligentne, są inteligencją tej planety i sobie tak się turlają po planecie. I one mają wspólną świadomość i na zasadzie sobie myślą. I dochodzą do jakichś tam wniosków, można powiedzieć, w formie dedukcji, no ale dalej się tylko turlają, bo na zasadzie takiej, że są wspólną świadomością, brak indywidualizmu, brak rywalizacji, brak konkurencji powoduje to, że no i wszyscy myślą to samo, czyli brak jakichś sporów, spory są też potrzebne. I tak samo jest z biomasą. Biomasa jest potrzebna, tak jak powiedziałem, w tym nowym porządku rzeczywistości, który nam jest szykowany przez zbawców ludzkości Harariego i Schwaba. Ta biomasa właśnie ma być funkcją, wykładnią, można rzec, jakby to określić, legalizmu władzy tej plutokracji, czyli tych bogatych. Bo na zasadzie jako niemyśląca, bogaci mają media, które za nich myślą. Wiecie, znacie te memy, prawda? Gdzie tam ktoś ogląda, jakaś postać ogląda telewizor i lejek i mu leją do łba. No ale czy to jest nadinterpretacja? No tutaj bardzo bym z tym polemizował. Ci ludzie naprawdę mają ograniczone funkcje poznawcze, ograniczoną pamięć, brak kojarzenia faktów. I tutaj no, taką rzeczą, którą kiedyś mówiłem, że kiedyś miałem okazję jechać z takim zwolennikiem PiSu starszym, który mi tłumaczył, że PiS no, zblokował przyjmowanie <laughs> migrantów i akurat staliśmy na skrzyżowaniu, jechaliśmy samochodem, bo go tam gdzieś podwoziłem i na zasadzie patrzymy się, a tu idzie takich siedem no, pigmentododatnich osób, a on dalej mi tłumaczy ostro, ma rzeczywistość, która go otacza, ale on tej rzeczywistości nie przyjmuje, bo nie jest w stanie po prostu um, no, analizować swojego doświadczenia empirycznego. Dla niego wykładnią prawdy są media. No, podobna rzecz była w, w sensie sanitaryzmu, gdzie to nam mówiono o strasznych, wielkich ofiarach, no ale co się kogo pytałem, to ludzie no, nie znali po prostu tych ofiar. I na zasadzie ja zawsze w konfrontacji no, zadawałem takie pytanie, no a w twoim bloku, a na twojej dzielnicy ilu zapadło, zmarło? No i okazywało się, że nikt albo jedna osoba w populacji, załóżmy kilku tysięcy, no bo te dzielnice w miastach to wiecie jakie są, no ale to no, się słyszy taką pocztą pantoflową, czy kilkuset, no, czy na wsiach to kilkuset. I w tym momencie było takie coś, że on nawet nie przyjmował swojego doświadczenia empirycznego, tylko mówił, ale gdzieś indziej. No a ja mówię, ale gdzieś indziej to ja mieszkam i tam jest to samo. No ale to jeszcze gdzieś indziej. I oni mówią prawdę. I po prostu doświadczenie empiryczne, czyli doświadczenie rzeczywistości, nie jest dla nich w ogóle czymś ważnym. Ważny jest ten świat wirtualny, o czym mówiłem, tej wirtualnej mentalności. No i oczywiście biomasa jako taka nie ma pamięci. Tutaj zawsze mi się kojarzy ten tekst z Orwella z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego, że tam Wschód Azja była odwiecznym naszym wrogiem, następnego dnia, że była odwiecznym naszym sojusznikiem. I yy, choć to był absurd, że ta narracja się zmieniała, no ludzie byli tak wytresowani, czy ludzie, ciężko to właśnie określić, ludzie, ludziami, byli tak wytresowani, że przyjmowali to jako wyznacznik prawdy. Po prostu nie analizowali nic krytycznie. Krytyczne myślenie było ze wszechmiar zakazane. I no to, co dziś obserwujemy, że wszelkie, załóżmy nawet badania naukowe, które są nieprzychylne danej ogólnie panującej narracji, to na zasadzie są uważane jako faszyzm, nazizm, fotomontaż i w ogóle, i w ogóle szuria. No ostatnio tam jakaś Pani profesor czy pani doktor, bym musiał sprawdzić. Opublikowała badania na, prowadzone na zwierzętach, którym podawano te środki, nazwijmy to blokujące hormony w ramach tej polityki genderystycznej stosowane na ludziach. No i wyszło na to, że i to można rzec stosowano na rodzeństwie, tak zwanym bliźniaczym, wśród, czyli z jednego, nazwijmy to, miotu wśród tam owiec i tak dalej. Nie wiem, jak wśród u owiec to się nazywa, no ale dobrze. W każdym razie okazało się, że osobnik poddany owej kuracji miał ograniczone, ograniczoną percepcję, ograniczone możliwości orientacji w terenie. No i to przełożono na ludzi, a że nie trzeba tego badać, to porównywano testy osób przed kuracjami i po kuracjach tych hormonalnych. Okazało się, że współczynnik iloraz inteligencji, te I Q, spadało nawet do dziesięciu punktów. Czyli to jest jakaś tego prawidłowość. I to były poważne badania naukowe i oczywiście miesięczniki tak zwane naukowe odmawiały publikacji, bo jest to nacechowane, jak to umotywowały odrzucenie owej publikacji owych badań, umotywowane uprzedzeniami, bo nie, no, nie akcentuje się pozytywnych aspektów owej, co się nazywa chyba tranzycja. No w każdym razie można powiedzieć, nowa inkwizycja działa i po prostu poważne badania naukowe są odrzucane w imię ideologii. Czyli można powiedzieć, ideologia stała się wyznacznikiem prawdy. No i tak działa właśnie ta biomasa, że po prostu odrzuca w ogóle doświadczenia własne, doświadczenia empiryczne. Będzie im zimno, w domach będzie zimno, ale dalej będą mówić, że jest ocieplenie klimatu. Nie będą chorować, ale będą mówić, że panuje śmiertelna, śmiertelny patogen. Nie będą myśleć tak naprawdę. No i w każdym razie tak się popatrzyłem na aktualną rzeczywistość i żeby wam to unaocznić, no to podam takie przykłady. No, panujący nam premier Donald Tusk, ten rządu, to znaczy ten, który rządzi, dla biomasy wyjaśniam, która wybiera swoich przedstawicieli, którzy myślą, że rządzi Sejm i Senat.
W każdym razie panujący Donald Tusk do czasu, gdy był w opozycji, krzyczał, że z państwa U sprowadza się syf i to zagraża bezpieczeństwu. Teraz przyjął całkiem inną narrację i każdego, kto to mówi, czyli protestujących rolników, określa, nazwijmy to ruską agenturą, wprowadza jakieś rozwiązania na granicy jako infrastruktury krytycznej, bo dla nas krytycznym jest sprowadzanie syfu, jak się sam wyraził. To jest interes, który jest krytyczną potrzebą państwa, żeby was truć. Na marginesie wczoraj rozmawiałem z kolegą, który mieszka no, niedaleko granicy i akuratnie tam wyszło, nie wiem czy to w mediach już jest, że poddali próbkom po prostu no, tak zwanej kukurydzy z państwa U. Okazało się, że duża część składu to po prostu jakaś forma plastiku. Ciekawa sprawa. Bym musiał gdzieś tam podjechać i pogadać. Mówię, wiadomość niezweryfikowana, ale no, bardzo znacząca, ja bym się wcale nie zdziwił. W ramach, można rzec, zaraz do tego dojdziemy, nowych źródeł, nowej polityki żywnościowej. No i widzimy, że biomasa, która głosowała na Tuska, bije brawo. Tak samo ta biomasa głosująca na tą uśmiechniętą koalicję krzyczała te postulaty, jakie one tego, i nie przeszkadzało im to, że tuż po wyborach <laughs> rezygnuje się z tych postulatów, bo dalej to jest, kurde, słuszne i dobre. Więc głosowali na coś, co im potem powiedzieli, że nie na to głosowali, a oni jako biomasa stwierdzają, tak, my nie na to głosowaliśmy. I dalej to popierają. No trzeba być naprawdę pokręconym debilem. Z drugiej strony mamy właśnie PiS, który to li. To, to dla mnie jest naprawdę, biomasa też pisowska jest cudowna, bo mianowicie sami wiemy, że dalej poruszajmy się w kwestii żywności, że no, sprowadzali w imię pomocy dla oligarchów państwa U i ich dobrego wypoczynku gdzieś na Karaibach i kupywania nowych willi, ten cały syf sprowadzali do Polski. No, każdy sprzeciw, można rzec, pacyfikowali i w tym momencie jest takie coś, że stracili, można rzec, władzę, czyli nie weszli do rządu, bo rząd sprawuje władzę. Wyjaśniam znowu dla biomasy, bo może w trakcie tych dziesięciu minut już zapomniała. <laughs> I na zasadzie takiej, że ja się patrzę, a gdzieś tam na tym X-ie, czy byłym Twitterze, tam posłanki i posłowie PiSu, my z polskimi rolnikami bronimy interesu Polski, biomasa w to wierzy. No cóż, no, takie życie, no. I w, co jest najśmieszniejsze, że w tym wszystkim, że oni są za rolnikami i tak dalej, i tak dalej, jednocześnie przedstawiciele owej partii głosują za tak zwaną nową polityką żywnościową. Widziałem, może mógłbym dać, ale dobra, sami sobie sprawdźcie. To akurat jest fakt sprawdzony. Głosują za tak zwaną nową strategią żywnościową, czyli właśnie tym całym robactwem, tym całym gównem i tym całym syfem plastikowym, który chcą nam prezentować. No i jak to skomentować? No skomentujmy to krótko, no na zasadzie takiej, że mamy do czynienia właśnie z większością populacji, która ma jakiś umysł zbiorowy oparty na podłączeniu do mediów danych, czy takich, czy owakich, i na zasadzie nie ma żadnej refleksji, nie ma żadnego kontaktu z rzeczywistością, odrzuca wszystko, co empiryczne, odrzuca w ogóle logiczne myślenie. W gruncie rzeczy są to osoby, chyba można je nazwać upośledzone, które no, przestały korzystać ze swojego mózgu, a wiadomo, organizm ludzki jest leniwy i o ile przestajemy z czegoś korzystać, to w tym momencie organizm stwierdza, że no, wytwarzanie czegoś nie jest potrzebne. No, taki, tak, taki prosty przykład, że jeżeli ktoś trenuje czy pracuje gdzieś tam fizycznie, to rozwijają mu się mięśnie, potem jak będzie leżał rok w domu, no to organizm inteligentnie stwierdzi, no po co marnować energię na, co, na utrzymanie czegoś, co nie jest wykorzystywane i ta masa mięśniowa spada. Z drugiej strony to popatrzmy się na zasadzie takiej, no wśród ludzi biorących tak zwane anaboliki, dostarczanie dużej ilości testosteronu, co powoduje organizm nagle stwierdza, no jest jego za dużo w organizmie, to sam przestaje to produkować i mamy potem odbicie tak zwane ginekomastię i tym podobne rzeczy, bo organizm ludzki jest leniwy. I to nawet wśród zwierząt też jest tak samo, na przykład taką przykładem, no, książka Łysek z pokładu Idy, koń, który ciągle ciągnie ten wózek w ciemnościach i traci wzrok, bo organ nie jest wykorzystywany, nie ma impulsów do tego, by pracować. To zanika, no to jest rzecz oczywista. Tak samo w okresie wielkiego sanitaryzmu nakazywali nam dezynfekcję, nakazywali nam namordniki, nakazywali izolowanie się. No i tak jak powtarzałem w mojej analogii, że organizm zareagował na to, skoro nie ma patogenów, które, że w naszym organizmie toczy się ciągła walka i on się doskonali w obronie swojej ksenofobii przed obcymi patogenami, a w tym momencie, gdy brakuje tych patogenów, no to ogranicza po prostu, bo po co marnować energię na wytwarzanie czegoś, co jest niepotrzebne, tych białych, cia-, cia-, białych krwinek, wszelkich form, nazwijmy to, obrony. No i mieliśmy potem, gdy nagle uwolniono nas z owych obowiązków pod wpływem wielkiego medyka świata Władimira Władimirowicza, który zakończył jednym machnięciem ręki cały sanitaryzm. Co mieliśmy? Nagle artykuły były przez pół, pół roku, że dzieci nagle, wręcz jakaś epidemia chorób, które ciężko przechodzą na bazie oddechowej. Dlatego, że no, brak było kontaktów w grupie, brak było wymiany, brak było odporności, ta odporność zanikała. No i tak to się kończy. Tak samo jest z mózgiem, że w biomasie mózg zanika. Jeżeli pozwolimy, by ktoś myślał za nas, to zatracimy zdolności, nazwijmy to, myślenia. No tak to jest w życiu. No i na zasadzie takiej, że mamy do czynienia, bo właśnie zbawiciele świata, z drugiej strony oni myślą, Polacy się obudzą i tym podobne sprawy. No nie, nie obudzą się. Po prostu, bo zyskali, niektórzy to nazywają świadomością złotej rybki, że zapominają, nie mają krytycznego myślenia, przyjmują fakty jak wirtualne jako fakty prawdziwe, choć one się kłócą z, z tym, co ich otacza. Po prostu są oni oderwani od rzeczywistości o umysłach, nie wiem, trzech, czterech lat, czterolatków i na zasadzie, tak jak ja powtarzam, ja to nazywam z kolei gadzim umysłem, kierują się, bo całe, cała ta narracja upośledzająca, medialna polega na graniu na emocjach, czyli ja to nazywam gadzim umysłem, że nie ma żadnej refleksji, tylko kierowanie się emocjami. Dlatego no, stwierdzam, że trzeba dostosować ewentualnie przekaz do możliwości odbiorczych owych ludziów, człowieków, człowiekowatych, o, bio, biomasy człowiekowatej i na zasadzie takiej, że traktowanie ich jak dzieci. Zresztą rządzący traktują nas jak dzieci, bo na zasadzie takiej, że kwestia na przykład posiadania broni, toż oni się pozabijają, bo my jesteśmy jak no dzieci w przedszkolu, że dostajemy zabawki i te zabawki od razu byśmy, nie wiem, kierowali i zabijali innych, że nie mamy żadnej, nazwijmy to, zasad, nie, nie mamy myślenia. No i podobnie, podobna kwestia jest, co ciekawe, w Dobrym Wojaku Szwejku, możecie sobie przeczytać albo oglądnąć, gdzie Szwejk opowiada, jak to był w wojsku i miał swojego sierżanta, który jakby im tłumaczył, jakby dyscypliny nie było, to byście jak małpy skakali po drzewach. No i to jest ta sama mentalność skierowana do półidiotów. I Szwejk przyznawał rację, jakby nie mówili, jako rzec można, <laughs> idiota z papierami, jakby, jakby to nie było tej dyscypliny i rozkazów, to on by jak te zwierzę skakał po drzewach, jak ta małpa. Bardzo ciekawa książka, polecam. Można się pośmiać i pod pozorem życia idioty zobaczyć, jak idiotyczna jest właśnie niekiedy taka sztuczna rzeczywistość propagandowa, czy to li fasadowa. Nie wiem, jak to właściwie nazwać. Także no, w mojej ocenie to nie ma sensu apelować do biomasy i liczyć na jakieś przebudzenie. Bo oczywiście biomasa, gdy spotyka się z no, jakąś formą oporu co do swej ideologii głupoty, to zaraz nazywa kogoś szurami, agentami i tworzy, to jest taki mechanizm obronny idioty, że jeżeli ktoś wykazuje, jakim jest idiotą, to za wszelką cenę taki idiota stara się wmówić sobie, że ktoś jest jeszcze większym głąbem. No i ten mechanizm działa, no i tyle. Oczywiście ja tam nie będę tam się wdawał w jakieś gadki o jakiejś agenturze i tym podobne rzeczy, działaniu służb specjalnych, które też mają na celu spowodowanie pewnych, nazwijmy to, punktów stwarzających określony program myślenia. Także no, oby Harariemu i Schwabowi się udało tą biomasę sprowadzić do nizin i potem zlikwidować. No bo niestety, jeżeli chcemy us-, u-, u-, uratować naszą cywilizację, to musimy być na to niestety gotowi. Niektórzy by powiedzieli, no nie da się zrobić omletu nie rozbijając jaj, ale może lepsza analogia jest, że degeneracja cywilizacji odsiewa ziarno od plew. Więc wiecie, co się robi z plewami. Bo ziarno jest pokarmem, jest czymś wartościowym, czymś, co potem może rodzić. A plewy są tylko plewami, które zgniją i będą nawozem. Tyle w temacie.